Witam, witam serdecznie, drogie kochane panny, na czytaniu na jesień, która niebawem, niebawem nadchodzi, kochani, i wolę się nie spóźnić. Chcę, żebyście sobie wcześniej mogli zerknąć. Oczywiście po drodze robimy tradycyjnie horoskopy na wrzesień, październik i tak dalej, ale zerkniemy sobie tak troszeczkę inaczej właśnie w tą jesień. Do tego oczywiście mam runy i na końcu oczywiście będzie rada z run, ale też jaki będzie Twój talizman z run. Można będzie sobie ten, tą runę narysować, nosić ją przy sobie, bo ona będzie wzmacniała konkretnie właśnie ten, ten okres jesienny dla Was. Dobrze, drogie kochane panny, bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą aktywność, za to, że jesteście przede wszystkim. Pozdrawiam Was wszystkich, każdego z osobna. Wiecie, że uwielbiam Wasz znak, bo jesteście cudowni. Podług mojego znaku to jesteście po prostu taką skrajnością, że po prostu chyba dlatego Was lubię. Ja jestem spod znaku <clears throat> bliźniąt, jeśli ktoś tutaj jest pierwszy raz. Bardzo dziękuję za wspieranie mnie w postaci właśnie łapek, komentarzy, subskrypcji i też za postawienie mi kawy wirtualnej. Bardzo serdecznie dziękuję. Nie mam tej kawy teraz tutaj, bo nagrywam o takiej porze, że już kawy sobie nie robiłam, ale dziękuję Wam za te wirtualne kawy. Jesteście cudowni. Dla tych, którzy te kawy mi stawiają, bardzo serdecznie dziękuję i niech Wam się po stokroć za to darzy. Dobrze, kochani, a teraz przechodzimy i zobaczmy sobie, co tutaj ciekawego się wydarzy. Poproszę o przekaz na nadchodzącą jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla wszystkich osób, które mają znak panny w swoim horoskopie. Co powinnam przekazać osobom z tym znakiem w swoim horoskopie? Ze znakiem panny w horoskopie. Już, kochani, patrzymy. Takie duże talie się najlepiej w ten sposób tasuje. Panna na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Poproszę o taki przekaz. Runy sobie zostawimy z boku. Kochani, lecimy. Co zostawiacie za sobą, wchodząc właśnie w jesień? Czyli to, co odchodzi, tak? To, co odchodzi.
To, co przychodzi, energia główna jesieni, co odchodzi, co przychodzi i energia główna jesieni, kochani. Jakie niespodzianki lub zmiany przyniesie Wam ta jesień? Co ruszy do przodu lub nie w sprawach zawodowo-finansowych, co ruszy do przodu lub nie w sprawach uczuciowych, kochani. I rada, wskazówka. Zostawimy sobie to zakryte na koniec całego czytania. I od razu rozłożę sobie, kochani, runy, pozwólcie. Poproszę o runę, o radę, wskazówkę i o talizman dla znaku Panny na nadchodzącą jesień. Poproszę o dwie runy, jako radę, wskazówkę i jako talizman na nadchodzącą jesień dla znaku zodiaku Panna. Ok, kochani. Radę, wskazówkę robimy sobie tutaj i talizman będzie tutaj. Dobrze, kochani. Nie będę patrzyła na spód talii, wystarczająco mamy tutaj informacji, nie musimy Was tutaj zarzucać strasznymi tutaj ilościami tego wszystkiego, wystarczą Wam jakieś konkrety i przechodzimy do tych, do tych konkretów i zacznę sobie od końca układanki swojej, czyli od energii głównej. Kochani, energia główna, no co, co prawda nie Wasza energia, bo Królowa Mieczy. Więc to będzie czas taki, kochani, jesieni, kiedy Wy będziecie podsumowywać powolutku chyba cały rok. Jesień jest takim, takim małym krokiem w sumie przed końcem roku, gdzie robimy podsumowanie tego, co się wydarzyło, spraw osobistych, miłosnych, związkowych, przyjacielskich, rodzinnych, finansowych, zawodowych i różnych tego typu, tego typu. I ta Królowa Mieczy właśnie będzie tak do tego podchodzić, będzie bardzo mocno analizować, co nie jest w ogóle dziwne, jeśli chodzi o Wasz znak, kochani. Królowa sama Mieczy też mówi o takim chłodzie, o takim dystansie do pewnych rzeczy. Wy też analitycznie i konkretnie będziecie podchodzili do, do tego, do tego, że już się zbliża ta jesień, że wy już wiecie, że pewne rzeczy, które mieliście zrobić, to już chyba zrobiliście i teraz trzeba znowu nowe plony ewentualnie zacząć siać, może najpierw w swojej głowie, co chcecie dalej robić w swoim życiu. Oczywiście Królowa Mieczy sama w sobie też jest osobą, która jest też bardzo często, czuje się samotna, może jest samotna w związku, może jest owdowiała, może jest rozwódką, bo też tak bardzo często przy Królowej Mieczy to są takie energie, może po prostu stawia właśnie na siebie, na swój rozwój, na swój rozwój, rozwój intelektualny przede wszystkim, poprzez właśnie zdobywanie wiedzy, szukanie jeszcze cały czas odpowiedzi, rozwijanie się zawodowo, ale też ewentualnie Nie chcę powiedzieć duchowo, bo przy Królowej Mieczy tu nie ma duchowości, tu jest konkret, więc właśnie być może się rozwijacie po prostu zawodowo, może jakieś pasje, może coś, ale też robicie naprawdę porządki i przy tej karcie bardzo często to mogą być sytuacje związane z, kochani, jakimiś prawnymi aspektami, zdrowotnymi aspektami, może bierzecie się za swoje zdrowie, albo te terminy, które gdzieś tam wcześniej żeście sobie po, pozamawiali, nazwijmy to, właśnie będą w okresie jesiennym się odbywały, bo to są różnego rodzaju właśnie jakieś zabiegi, jakieś właśnie tutaj no, sytuacje związane z jakąś odnową, z jakąś naprawą własnego zdrowia, tak to chcę delikatnie ująć, więc te wszystkie rzeczy się będą tu odbywały, plus rzeczy takie sądowne, administracyjne, no taki naprawdę generalny jakiś porządek i takie naprawdę ym, konkretne ym, zamykanie spraw przed zimą, bo zima to już jest, kochani, i stary rok, i też nowy rok, prawda? Więc tutaj dlatego ta jesień jest chyba tak bardzo ważna, bo w tą zimę to wy wejdziecie tylko małym kroczkiem i będzie koniec roku, a zima się jeszcze będzie ciągnęła dalej, więc chyba w jesieni zaczynacie to wszystko ogarniać. I tutaj nie będzie jakiegoś yy, spontanu, jakiegoś takiego luzu. Tu będą strasznie takie bardzo spięte rzeczy, bardzo fajne, bo one będą konkretne, wy nic nie będziecie chcieli przegapić, wy będziecie chcieli wszystko podomykać, macie coś pozałatwiać, macie coś, macie coś kupić, jesteście w trakcie szukania czegoś, to wszystko będzie po prostu dopinane na jesieni, a w sumie jest ona praktycznie lada moment, tak? Więc tak naprawdę długo tutaj nie trzeba by było czekać. No dobrze, kochani, ale w takim razie tak, co zostawiacie za sobą wchodząc w tą jesień, czyli co, co zostaje, co zostaje z tyłu jak gdyby, a co przychodzi. I chyba zacznę od tego właśnie, co zostawiacie za sobą. Na szczęście dziewiątka mieczy. I zobaczcie, znowu w tych mieczach. Czyli tak jakbyście, mimo że więcej słońca jest w okresie letnim, to wy jednak bardziej y, będziecie się czuli lepiej y, i ten wasz umysł trochę odpocznie na jesieni. Tak jakby się miały jakieś wasze takie bolączki, obawy, wszystko pokończyć, bo właśnie może macie na to jakiś plan, bo właśnie może chcecie coś po prostu skończyć, przeanalizować, wyczyścić, posprzątać na tej jesieni. Dziewiątka mieczy to jest karta, która mówi o takich stanach depresyjnych, o takim zamartwianiu się. Oczywiście połowa tych rzeczy jak nie więcej się w ogóle nie zadzieje. W ogóle to są wyobrażenia i takie scenariusze, które układacie sobie w waszych głowach niepotrzebnie. Natomiast powoduje to wasz stan bardzo taki trudny, gdzie gdzieś tam po prostu są zagwozdki. A co mnie czeka, co się stanie, a co by było gdyby, a co by było jeśli. I takie zadawanie sobie ciągle pytań, albo rozdrapywanie jakichś scenariuszy, poprawianie ich w własnych głowach, no to jest po prostu chyba wam znane. I to na szczęście zostawiacie za sobą, ale też jakieś trudne, bo oprócz tego, że wymyślicie oczywiście i tam sobie gdzieś tam W głowie układacie różne scenariusze i też je przerabiacie bądź je przewijacie, to też ta karta mówi o tym, że taki trudny okres się dla Was będzie kończył. Zostawiacie już za sobą te problemy i już wiecie, że po prostu nie ma co grzebać ciągle w tej papce, bo to po prostu ciągle się tym brudzicie, myjecie, próbujecie być czystymi, a za chwilę znowu się ubrudzicie. Więc tak naprawdę nie ma co i Wy wychodzicie z jakiegoś takiego marazmu, z takiej nicości, nijakości, takiego nieokreślenia siebie, sytuacji swojej, znalezienia jakichś odpowiedzi w sobie tak naprawdę. I to się na szczęście będzie kończyło. A to, co będzie przychodziło do Was, no kochani, król, królowa chciałam powiedzieć, cesarzowa, płodność. I właśnie Wy wychodzi na to, że w momencie, kiedy wchodzi, będziemy wchodzić właśnie w znak Panny, to właśnie to jest wasz okres, to jest wasz czas, że wy do, teraz będziecie dopiero właśnie mieli ten czas na właśnie na płodność. No i oczywiście ta płodność jest w dosłownym tego słowa znaczeniu, więc jeżeli są tutaj osoby, które chcą, czekają na dzieci, na to, żeby mieć y, własne potomstwo, to oczywiście będzie to dobry czas na poczęcie, a może dla kogoś tutaj wręcz na narodziny, bo to też jest karta, która symbolizuje jak i ciążę już, która jest, ale też jak i płodność, aby ta ciąża się pojawiła, więc tutaj rzeczywiście takie, taki aspekt wchodzi w grę, ale jeśli nie, to jest to płodność właśnie pomysłu, to jest kontakt z naturą, to jest zostawienie tego całego śmietnika, wybaczcie mi za kolokwializm, który wokół nas otacza poprzez właśnie informacje różnego typu, strachy, ym, poczucie takiej winy, jakiegoś lęku, takiego, wiecie, samopoczucia jakiegoś zagrożenia, y, czy sytuacji osobistej, czy zawodowej, czy finansowej i w kółko, w kółko mielimy to, mając po prostu zarzucany właśnie ten śmietnik tych informacji różnego typu, jak nie od kogoś, to gdzieś w telewizji, to gdzieś w jakimś na, na socialach i to się w końcu wyczyści, będziecie mieli kontakt z naturą. Wydaje mi się, że są tutaj panny, które bardzo lubią jesień, bardziej niż lato, bo wy zakwitacie, wręcz na odwrót, bo wiosna jest takim, taką porą kwitnięcia w ogóle wszystkiego, wszystko się budzi do życia, a tu jest pokazane, że akurat w tym roku to wy będziecie kwitnąć. Ta jesień będzie dla was czymś takim, takim jakby nowym oddechem, nowym takim rzutem na taśmę. To będzie takie kwitnięcie w, w relacjach osobistych, przyjacielskich, rodzinnych, miłosnych, zawodowych, jakieś nowe projekty, nowe plany. To wszystko zacznie się u Was dziać, a na początku w Was się zacznie dziać, stąd ta królowa mieczy. No na pewno jeżeli, jeżeli nie usiądziecie sobie na fotelu i nie stwierdzicie, że dobra, niech ta jesień minie, no to na pewno, bo to wtedy się nic nie wydarzy, umówmy się, bo tarot nie jest i nigdy nie był i nie będzie, pamiętajcie, wyrocznią ani kulą przepowiadającą przyszłość. To jest narzędzie, które widzi więcej, ale jest po to, żeby Wam dawać te wskazówki, te możliwości i pokazać Wam, co może Was czekać, jeśli. I zawsze jest jeśli. Jeśli wstaniecie i ruszycie się, no bo mówię, to nie jest tak, że się położymy.
Więc cesarzowa cudownie tutaj wybrzmiewa, cudownie pokazuje energię takiego połączenia, takiego poczucia obfitości, poprawy finansów, poprawy sprawy zawodowych, być może zrobienia czegoś dla siebie w końcu albo swojego. Cudownie to, kochani, wygląda. No dobrze, no ale to w takim razie tak, zobaczmy, zobaczmy, jakie niespodzianki lub zmiany przyniesie Wam ta jesień, kochani. No i tutaj mamy królową kielichów. No i powiedziałabym tak, jeżeli to może być niespodzianka, to dla tych, którzy są wolni, no to ewidentne zakochanie się. Ewidentne zakochanie się albo miłość, którą będziecie otaczać wszystkich ludzi, miłość do siebie przede wszystkim, akceptacja siebie, zrozumienie siebie, postawienie na siebie w tym, w tym, w tym czasie właśnie jesiennym. Takie naprawdę zrobienie czegoś dla siebie, to będzie duża niespodzianka albo też zmiana właśnie dla Was. Jeśli jesteście w związkach, to będzie to oczywiście takie poczucie właśnie, że jeżeli ja zaczynam kochać siebie, to też mogę wtedy to uczucie dawać innym, no bo wiecie, no nie można, to jest, ja takie przykłady wiem, że daję czasami bardzo śmieszne, ale ja taka jestem. Jak można uczyć kogoś angielskiego, jak się same, samemu nie zna? Nie? Wiecie, o co mi chodzi? No, tak jak w tym filmie, nie? I am, nie? <laughs> I teraz sobie wyobraźcie, że wy nie macie miłości do siebie, ale chcecie nią obdarowywać kogoś, a ba! Mało tego, byście chcieli, żeby ten ktoś wam jeszcze dawał, ok? Więc tutaj to nie przejdzie. Dlatego stąd bez tej wiedzy, która na szczęście dzisiaj możemy do Was właśnie mówić w ten sposób, każdy z Was może kupić książki odpowiednie i sobie te książki to już mają po dziesiątki lat, tylko nie miałyśmy do nich dojścia, my tutaj przede wszystkim mówię w Polsce. Dowiedzieć się, dlaczego to tak właśnie jest, dlaczego takie błędy były popełniane. Właśnie dlatego, więc tu jest pokazana ta miłość do siebie. Może w końcu odgadniecie cały ten schemat, że najpierw trzeba pokochać siebie, zaakceptować siebie, dać sobie miłość, a potem tą miłością się dzielić. I pamiętajcie o tej nauce angielskiego, to jest bardzo fajny przykład. Ja bardzo lubię takie proste, zwyczajne, z nutką humoru, śmiechu przykłady, bo to najbardziej trafia. Więc pokochajcie siebie, pokochajcie siebie, potem wszystko wokół was będzie również was kochało i też będzie się do was uśmiechało. Królowa kielichów to jest też duża wrażliwość, duża empatia, duże wsparcie, więc być może będziecie wspierać też niektóre osoby wokół Was. Bardzo fajna karta. No dobra, ale co się ruszy lub nie ruszy się w sprawach zawodowych? Zobaczmy w takim razie. No i tutaj bym powiedziała, że się ruszy i nie ruszy, wszystko zależy od Was. Dlaczego? Dlatego, że mamy dwójkę mieczy. I teraz znowu, żebyście za bardzo nie myśleli, nie analizowali, mówiąc o tej królowej mieczy. Dlatego, że dwójka mieczy to jest blokada, zatrzymanie, to jest takie, wiecie, pójście na łatwiznę, niech się samo rozwiąże. Pamiętajcie, zawsze to powtarzam, jak jest ta karta, że brak podjętej decyzji to jest też decyzja, bo zostawiacie to po prostu jako decyzję. Niech się samo. Każdy ruch, który wykonujemy, jest decyzją. Więc jeżeli wy podejmujecie decyzję o tym, że nie podejmiecie decyzji w sprawach jakichś, to tak naprawdę już podjęliście decyzję. Brzmi Trochę tak kręta, pokrętnie nazwijmy to, ale tak jest. Więc zacznijcie w końcu rozumieć ten schemat, tą całą, ten całą, tę całą machinę tego wszystkiego, że nie uciekniecie od tego, a potem pretensje są do wszystkich, tylko nie do siebie. To jest największy błąd, który my, my najczęściej popełniamy sami sobie tak naprawdę, tak? Więc tutaj bym powiedziała, że y, może się wszystko ruszyć, o ile wy ruszycie się z podjęciem decyzją, podjęciem decyzji, bo będziecie mieli do podjęcia bardzo ważną decyzję odnośnie swojej pracy bądź finansów, albo zainwestowania w, w coś, albo kupienia coś na jesieni, wydania jakichś pieniędzy, podjęcia decyzji, które ewentualnie macie wybrać, co macie kupić na przykład, co chcecie zrobić, na co chcecie wydać, bo może jakieś takie wydatki was będą czekały, albo w pracy, czy dalej w to iść, czy może zostać tutaj, czy może pójść w coś nowego. Tu muszą paść decyzje i ani ja, ani tarot za was tych decyzji nie podejmie. Oczywiście przy takich sesjach, jak już są tutaj panny i pozdrawiam bardzo serdecznie, które znam y, oczywiście z prywatnych spotkań, no to wtedy możemy sobie rozkminić konkretnie, tak, czy ta decyzja, czy ta decyzja i jakiś kierunek, y, wskazówkę otrzymać oczywiście, ale nadal ta decyzja będzie tylko i wyłącznie wasza. Więc tutaj jest pokazane, że jeżeli chcecie ruszyć coś do przodu, przede wszystkim w sprawach zawodowych albo też finansowych, to nie wycofujcie się, nie oczekujcie, że samo coś się zrobi, naprawi, przyjdzie i spadnie z nieba, tylko musicie podjąć decyzję. Nie, może nie tyle musicie, co powinniście, bo nikt nic nie musi. Wy też niczego nie musicie, ja też nie. Ale tak się potocznie właśnie przyjęła, te słowa są tak ważne, jak się je powtarza. Właśnie myśli, uczucia i słowa to jest po prostu jedna wielka taka, wiecie, wybuchowa energia, która nam właśnie przynosi to, co, to, co właśnie w tych trzech aspektach myślimy, mówimy i czujemy. Więc tak naprawdę, kochani, powinniście mieć decyzję do podjęcia, którą racjonalnie rozważycie i ta Królowa Mieczy tu jest pokazana i mam nadzieję, że podejmiecie ją w pełni odpowiedzialności, bo nawet jeżeli ona będzie się okaże błędna, to znaczy, że mieliście ją podjąć, bo czegoś się może mieliście nauczyć. Ale to będzie decyzja, która będzie um, bardzo ważna dla Was w, tej, w tym okresie jesiennym i może dotyczyć różnych rzeczy, więc pamiętajcie o tej decyzji. I na pewno ta karta mówi o tym, że czas jest podjąć tą decyzję, więc jeżeli wahaliście się w ogóle, co macie zrobić, to jest to czas na jakąś zmianę, bo musicie podjąć decyzję co do tej zmiany. No ale jaką? No to wybaczcie, nie będę tutaj tworzyć jakichś y, dziwnych historii, bo to by było tworzenie czegoś, czego tutaj nie ma, czy co jest w Was samych, bo każdy z Was ma inną historię. No dobrze, ale co się ruszy bądź się nie ruszy w sprawach uczuciowych? I teraz tak, osoby, które są w związkach, No tutaj się za wiele może nie ruszyć, jeżeli nie przestaniecie wpadać w konflikty, w ciągłą wymianę zdań, w, ciągle, w ciągłe udowadnianie czegoś, w ciągłe takie bycie ym, z własnego ego na wierzchu, czyli to przysłowiowe moje, które zawsze mówię, albo racja, albo relacja. Tu jest ciągle kto ma rację, tu jest ciągle konkurowanie o coś, o zabieganie o coś, nie wiem, że ja jestem lepsza albo lepszy, ja więcej robię, ty więcej robisz, nie robisz, ty nic nie robisz, ja więcej pracuję, ty mniej pracujesz i tak dalej, i tak dalej. Ciągle takie, takie są sytuacje. Widzę tutaj kłótnie, konflikty, jakieś może obwinianie, jakieś oskarżanie o jakieś zdrady, o jakieś cuda na kiju. To wszystko jest na razie na wodzie trochę pisane, wyimaginowane, więc jeżeli chcecie, żeby coś się ruszyło, to przede wszystkim zmieńcie swoją postawę co do waszego związku. Myślę, że jak pokochacie siebie i zaczniecie mieć trochę inne podejście do siebie, to nie będą was tak dotykały te rzeczy właśnie z zewnątrz, tak? Waszego partnera, małżonka czy tam partnerki. Bo tutaj póki co właśnie my tak bardzo często mamy, jeżeli my się nie czujemy pewnie w związku, to się przyczepiamy właśnie o wszystko, bo próbujemy ciągle być na wierzchu, coś udowadniać. Jeżeli macie własne poczucie wartości, to się nie boicie o to, czy wasz partner, yy, nie wiem, czy wy jesteście lepsi od tego partnera, czy wasz, wasz partner, czy partnerka gdzieś pójdą, bo wy wiecie o tym dokładnie, że jeżeli nawet by się tak zdarzyło, to wy macie takie poczucie własnej wartości, że no hello, to, to ty tracisz, nie ja tak naprawdę, bo to jest moja decyzja, ja mam swoje własne, ym, swoje własne zdanie na swój temat i robię wszystko w porządku. Unikajcie konfliktów, bo jest to bardzo konfliktowy czas. Być może tu ta napięta sytuacja poprzez właśnie te decyzje, poprzez te analizy, poprzez tutaj kończące się jakieś kłopoty, o czym mówiliśmy na początku, może być przelana na wasze związki, więc tutaj, kochani, jeżeli chcecie, żeby coś się ruszyło, to przestańcie po prostu ze sobą konkurować, zacznijcie się dogadywać ze sobą. Jeśli chodzi o osoby, które są wolne, to powiedziałabym, że tutaj jest z kolei za bardzo przebierane, tu jest za bardzo, kochani, analizowane, tutaj jest być może duże zainteresowanie może być waszą osobą i wy tak naprawdę skupiacie się na jakichś elementach o danej osoby, na ich jego cechach, jakieś punkty wstawiacie, takie wiecie, no w cudzysłowie mówię oczywiście, tak, nie, że chodzicie z zeszytem, no mam nadzieję, że nie, ale gdzieś to są jakieś takie oceny, nie idziecie na spontan, nie idziecie na to, że co się ma wydarzyć, co jest dla ciebie pisane, to będzie po prostu, tylko jest taka weryfikacja. Jest tutaj pokazane, bo przy piątce buław to jest zawsze konkurencja, to jest zawsze dużo absztyfikantów czy absztyfikantek, to jest zawsze dużo ludzi, których się kręci, to jest zawsze duże zainteresowanie, wzbudzacie to zainteresowanie, super, tylko że wy sami nie wiecie, czego wy tak naprawdę chcecie, więc ta jesień będzie taka, że no kochani, jeżeli chcecie, żeby coś się ruszyło, to przestańcie to wszystko analizować, po prostu to zostawcie, bo póki co to w was się pojawi konflikt i będzie, wiecie, tam gdzie, tam gdzie pięć, pięć kucharek, tam nie ma co jeść, tak się mówi, tak? Tam gdzie będzie tylu jakichś absztyfikantów, czy tam absztyfikantek, <laughs> nazwijmy to tak starodawnym językiem, to, to i tak nic z tego nie wybierzecie, bo ciągle będzie coś nie pasowało, bo to ciągle będzie podlegało jakiejś waszej wewnętrznej, nie wiadomo jakiej, takiej ocenie, takim lustrowaniu, kochani, i to do niczego Was nie doprowadzi. No i dobra, kochani, no i przechodzimy powoli do końca. Mam nadzieję, że to czytanie takie dosyć ciekawe będzie dla Was. Rada i wskazówka, kochani, na całą jesień dla Was. Cesarz. No i tu mamy cesarza i tu mamy cesarzową. Kochani, bardzo poważne decyzje, które powinniście podejmować właśnie w tym okresie, dotyczące spraw zawodowych. To mogą być jakieś naprawdę bardzo ważne decyzje, bo być może chcecie iść po jakiś awans, może chcecie coś otworzyć swojego, może chcecie coś rozwinąć dalej, głębiej. Wiara w siebie, poczucie odpowiedzialności za siebie przede wszystkim i za ludzi, jeśli macie ich wokół siebie. To jest też prawda, to jest też uczciwość, to jest też organizacja. Rada wskazówka jest, kochani, bardzo prosta, żebyście szli za tymi wartościami, żebyście pamiętali, co jest, co jest ważne. To jest też działanie na własną rękę, więc działaj na własną rękę i też ponoś odpowiedzialność za te swoje działania, oczywiście, tak? Jako cesarz też mówi o dobrych pieniądzach, o dobrych inwestycjach, o dobrym czasie dla Was w rozwoju Waszym zawodowym i finansowym, w aspektach uczuciowych. I tutaj, czy jesteście w związkach, czy nie, to akurat sobie dopasujecie do siebie, to jest mniej ego, mniej tego, że czujesz się ważniejsza czy ważniejszy wobec tej drugiej osoby. Jesteś równie ważny, równie ważna, kochani. Nie ma między nami ważnych osób. My wszyscy jesteśmy tacy sami, kochani. To nieważne, jaką szkołę skończyłeś, jaki masz status i ile pieniędzy w portfelu. To nijak cię nie identyfikuje co do twojego po- poczucia właśnie takiego, ym, takiej równości z drugim człowiekiem i szacunku do tego drugiego człowieka. Więc traktujcie wszystkich, jakbyście sami byli tą drugą stroną, bo wtedy będziecie mieli odbiór w, tem, w, tą, w tą samą stronę. Więc tutaj uczciwość, zaufanie, to wszystko trzeba w sobie wypracować i mieć z tym do czynienia w ciągu tej jesieni. Bardzo fajna karta. No ale co na to runa? No właśnie, runa Isa, kochani, jako y, właśnie ten taki czynnik, y, jako rada i wskazówka mówi tak, czas na odmrożenie. Nie wiem, czy wiecie, ale runa Isa to jest takie zamrożenie. To jest taka oschłość, oziębłość. No i tutaj ona nam się popra- po, pokrywa jak gdyby z tą królową też tutaj, tak? I jako rada wskazówka to czas na ocieplenie swojego wizerunku, swojego otoczenia, swoich jakichś tam relacji z przyjaciółmi, z rodziną, jak tam sobie chcecie, z kim tam sobie chcecie. Tak to właśnie mniej więcej wygląda, moi drodzy, dlatego że runa Isa jest to przebudzenie takie, o, ocknięcie się przede wszystkim, tak? I tu warto jest to podkreślić, że po prostu powinniście skupić się na swoim wnętrzu, ale zacząć uruchamiać właśnie działania jakieś, które gdzieś w Was były, no właśnie, i teraz gdzieś w Was były, kochani, zamrożone, dlatego że Isa to jest właśnie zamrożenie, to jest właśnie, kochani, takie, taka stagnacja trochę, jak ja bym to, ja bym to tak nazwała, stagnacją nawet, nie? Więc, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Powiedziałabym jeszcze, kochani, że, że runa, kochani, i runa Isa, bo tak to się, tak to się dokładnie ją wymawia, jest to też, kochani, informacja bardzo ważna, mówiąca, kochani, o tym, że to ma też coś wspólnego z naszymi wszystkimi czakrami. No i nie wiem, na ile Wy się na tych czakrach znacie, na ile się nie znacie, ale warto by było właśnie odblokować te niektóre czakry, bo prawdopodobnie jesteście poblokowani nie tylko gdzieś tam w głowie, ale też gdzieś w środku właśnie, w waszym sercach, w waszych, waszych tutaj tych splotach słonecznych, gardło i tak dalej. Na koniec powiem tylko jeszcze jedno, że zamiast walczyć, kochani, ze swoimi nastrojami, ze swoimi takimi bolączkami, to po prostu zaakceptujcie pewne rzeczy, które się zadziewają w waszym życiu, nie trzymajcie ich w sobie, tylko spróbujcie je wypuścić po prostu do światła, jak to się mówi, tak? Bo to was po prostu zamraża, to was po prostu trzyma niepotrzebnie, tak? No i kochani, jako amulet, kochani, a raczej inaczej, chciałam powiedzieć talizman. Talizman dla was to jest runa Otala. Zobaczcie, możecie sobie ją narysować. To jest ten symbol tutaj, tak? Runa Otala. To jest, kochani, runa, która mówi o tym, że jako talizman będzie chronić i wzmacniać wasze więzi rodzinne. Czyli jesień jest okresem, kiedy bardzo ważne będzie naprawianie relacji w rodzinie, nie tylko tej, którą wy stworzyliście jako dorośli, tylko też tej, albo przede wszystkim tej, dzięki której wy jesteście na tym świecie, rodzice, tak, dziadkowie, wujkowie. To jest runa, która mówi o bardzo ważnym tym aspekcie życia w rodzinie, dziedziczenia i ten talizman ma wam dać takie ukojenie i zasygnalizować, że warto byłoby ponaprawiać jakieś sprawy związane, być może właśnie ta Isa mogła dotyczyć też spraw takich typowo rodzinnych, że warto by było wrócić może do tematów, które właśnie gdzieś w Was zaległy, jak w tej runie Isa, gdzieś leżą na dnie, nie są powyjaśniane, ciągle trzymacie się starego schematu, starych przeżyć, przekonań i tak dalej i nosicie to do dnia dzisiejszego.
To niczego nie poprawia, to tylko Was niszczy od środka, to tylko Was blokuje całkowicie przepływ Waszej energii. Więc talizmanem dla Was jest rodzina, najbliżsi i poprawienie z nimi relacji, skupienie się na tych relacjach tu i teraz, nie na tym, co było rok, dziesięć, piętnaście, czterdzieści lat temu. Tu, dzisiaj runa Otala Was wspiera, żeby te relacje tej jesieni z jakiegoś powodu poprawić, bo być może dla niektórych to będzie po prostu coś bardzo ważnego, dlatego zachęcam, żebyście to wzięli pod uwagę. Wszystkiego dobrego Wam życzę, kochani. Widzimy się oczywiście w następnych filmikach, a ja już dzisiaj dziękuję Wam za aktywność, jeśli chodzi o ten filmik. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i dziękuję za to, że jesteście. Pa, pa!